Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No jesteśmy w tych trudnych treściach. Kiedy mówimy, ślubuję Ci miłość, Jezus nam wyraźnie wskazuje, nikt nie ma większej miłości nad tę, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I Jezus nam pokazuje, że miłość realizuje się przez gotowość do ponoszenia ofiar. Że miłość realizuje się, definiuje przez ponoszenie ofiar, przez umieranie za tego, który krzywdzi i od tego, który krzywdzi. To sobie ślubujemy, ślubuję Ci miłość. Ale Jezus też jest dla nas źródłem mocy, żeby tak tę miłość przeżywać. Oczywiście, kochani, czasami w tym momencie ktoś nawet zadaje pytanie, no ale czy w sytuacji, kiedy jest przemoc, kiedy jest nawet jakieś znęcanie się fizyczne nad współmałżonkiem, no często męża nad żoną, to ja właśnie w imię tej przysięgi ślubuję Ci, że jestem gotowa umierać od Ciebie, mam się biernie temu przeciwstawiać? No nie, absolutnie. Ja do tego nie zachęcam. Mówimy o sytuacji właśnie takiej, kiedy jest szczególnie jakieś wielkie zranienie, owe zdrady, owe odejścia, owe porzucenia i ten ból w sercu. I ta rozterka, w imię czego mam trwać do końca w samotności. No to jest ta miłość, którą sobie ślubujemy. Natomiast w sytuacji przemocy, ja zawsze mówię, że jestem pierwszą osobą, która w tym momencie podpowiada. Proszę telefonować na policję, proszę wzywać policję, proszę doprowadzić do tego, żeby go aresztowano, osądzono, osadzono w areszcie. Z miłości pani to robi. To jest miłość odpowiedzialna, to jest miłość dojrzała, to jest miłość wychowująca, która nie dopuszcza do tego, żeby patologia, żeby te złe zachowania się pogłębiały i żeby się realizowały bezkarnie. A więc to jedno drugiemu nie przeczy. W takich sytuacjach, kiedy jest jakaś przemoc, trzeba podejmować działania takie, jakie są przewidziane prawem, dla dobra tej osoby, ale oczywiście też dla własnego dobra, bo mamy obowiązek siebie chronić, mamy obowiązek dzieci chronić. I nie może być takiej sytuacji, że ktoś, kto realizuje przemoc wobec najbliższych, jest bezkarny. Oczywiście Czasami też jest konieczna separacja, orzeczona separacja. Nie mówię o rozwodzie, właśnie. Mówię o separacji, która też właśnie między innymi temu ma służyć, żeby chronić siebie, chronić dzieci i dawać też możliwość tej osobie, która dopuszcza się takich niedobrych zachowań, aby wyciągnęła wnioski z tego, aby być może, daj Boże, się otrząsnęła. Ale w tych sytuacjach najtrudniejszych, kiedy, daj Boże, nie ma, czy dzięki Bogu nie ma przemocy, a jednak ból w sercu i sztylet w sercu, to tak właśnie mamy rozumieć to, co sobie ślubujemy. Ślubuję Ci miłość, a więc gotowość do ponoszenia największych poświęceń, największych ofiar, czy ofiar na najwyższym poziomie. Ale w tym momencie od razu, i to jest jakaś niezwykła mądrość, przypominajmy sobie, co my sobie ślubujemy w ostatniej części przysięgi. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. O, i teraz. Oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Czyli nawet w momencie, kiedy tak bardzo bolesne będą te zranienia, moja śmierć, ja nie opuszczę, ja nie opuszczę. Ja będę trwać do końca w wierności przysiędze. Ale coś jeszcze. Niezwykle głęboka jest treść tej części przysięgi. A więc mówimy wówczas sobie, ślubuję Ci, że nie opuszczę Cię aż do śmierci, czyli nie dopuszczę do Twojej śmierci. Nie dopuszczę do Twojego potępienia. Zobaczcie, współmałżonek, który wchodzi w zdradę, porzuca, odchodzi z tamtą drugą osobą, ten współmałżonek jest martwy. Jest martwy duchowo. I teraz ta przysięga, tak? Tu w momencie, kiedy trzymaliśmy się przy ołtarzu za dłonie, patrząc sobie w oczy, to sobie mówiliśmy. Ja ślubuję Ci, że nie dopuszczę do Twojego potępienia. Nawet jak wejdziesz w grzech, będziesz martwy. Ja Cię wyrwę z tej sytuacji, nie dopuszczę do Twojej śmierci duchowej. Ileż przykładów, dlatego że to są jedne z takich najtrudniejszych sytuacji w małżeństwie, ale też nierzadkie sytuacje. Pamiętam taką rozmowę z panią w dużym mieście, która podchodzi po nauce rekolekcyjnej mniej więcej właśnie tego dotyczącej, a więc rozumienia treści przysięgi małżeńskiej i mówi: proszę pana, troszeczkę mi pan zburzył moje myślenie. Oczywiście ja będę w tej chwili mówił tak dość lekko, ale ta pani mówiła to z wielkim bólem serca. Z wielkim bólem serca, kiedy mówiła: proszę pana, bo to jest tak. Ja jestem lekarzem, mój mąż jest lekarzem. No i właśnie mi mąż oznajmił, że zostawia mnie, wyprowadza się, że jest w zdradzie ze swoją koleżanką z pracy.
I że ta zdrada trwa już około 2 lat. Wie pan, jak się czułam, jak on mi to powiedział. Kiedy sobie uświadomiłam, że on 2 lata w łóżku z tamtą kobietą, 2 lata w łóżku ze mną. Takie podwójne życie. Ja nic nie wiedziałam, ja nic nie przeczuwałam. I tak sobie pomyślałam, i to mu nawet powiedziałam, a idź sobie. Myślisz, że ja sobie życia nie ułożę? Jestem jeszcze młoda, jestem atrakcyjna. Znajdę sobie kogoś innego. I ja tak się przyglądałem i przysłuchiwałem się i mówię, proszę pani, ale jesteście małżeństwem sakramentalnym. No tak, jesteśmy. No to proszę popatrzeć, co pani powiedziała w tym momencie. Bo jeśli on oznajmił, że żyje w zdradzie i teraz tak, 2 lata już w tej zdradzie żyje i teraz na dodatek jeszcze wyprowadza się i będzie dalszą, nie wiemy jak długą część swojego życia w tej zdradzie funkcjonował, no to on powiedział wyraźnie, że on jest martwy duchowo. No, że on jest martwy duchowo. A pani mu powiedziała, i ja zrobię to samo. Znajdę sobie kogoś, wejdę w grzech, a więc też będę martwa duchowo. To pani powiedziała. I wtedy ta pani rzeczywiście z takim przerażeniem, no to co ja mam zrobić? No więc, no proszę pani, po pierwsze, niezależnie od tego, jak długo on będzie w tamtym grzechu, w tym grzechu zdrady z tamtą niewiastą, pani ciągle jest i będzie jego żoną. Pani mu to ślubowała. Pani jest jego żoną. A więc ma pani pozostać w samotności, w wierności przysiędze. I teraz wszystkie spowiedzi, wszystkie przyjęte komunie, bo nie ma żadnej przeszkody, jeśli on nawet doprowadzi do rozwodu cywilnego i wejdzie w związek cywilny z tamtą osobą, pani ma pełne prawo, aby korzystać z sakramentów, bo to nie jest pani winy. A więc może pani przystępować do komunii. I wówczas, jeszcze raz, wszystkie te komunie i wszystkie te spowiedzi za niego ofiarowywać. Za niego ofiarowywać. I tylko od czasu do czasu mu wysłać SMS-a. Kocham, wybaczam, czekam. Kocham, wybaczam, czekam. Ona naprawdę z takim przerażeniem się przyglądała, jak ja to mówiłem, mówi, no to jak, proszę pana, on będzie z tamtą osobą, będzie szczęśliwy, a ja mam być sama, mam prawo do szczęścia. Ale ja mówię, proszę pani, ale ja to rozumiem tak po ludzku, naprawdę to rozumiem. Ale jakim szczęściu mówimy? Przecież w momencie, kiedy wypowiedzieliśmy sobie słowa przysięgi, to się rozpoczęła nasza walka o wieczność, nasza gra o wieczność, nasza droga do wieczności. I teraz no, do tej wieczności mamy iść razem. I pani to wtedy powiedziała, wypowiadając słowa treści przysięgi. Będziesz martwy, ale ja nie dopuszczę do twojej śmierci, ja nie dopuszczę do twojego potępienia. I zobaczcie, i to właśnie o taką postawę chodzi. O to trwanie w tej samotności. I wtedy wszystkie modlitwy, jeszcze raz, wszystkie komunie, wszystkie spowiedzi właśnie w jego intencji, właśnie po to, żeby go wyrywać z tego niebezpieczeństwa potępienia. Zostawmy to już Panu Bogu. A jak on do końca swoich dni będzie z tamtą osobą, nigdy nie wróci. Zostawmy to już Panu Bogu. My róbmy ze swojej strony wszystko, co jest możliwe.
I nawet jeśli to będzie trwało 10, 20, 30, 40 lat, tego bycia w samotności, jeszcze ta pani wspominała o dwóch synach, a więc tego trudu wychowywania dzieci, synów, jeszcze tej drogi krzyżowej w walce o alimenty, bo to rzeczywiście jest niesamowita droga krzyżowa. To jest wielokrotnie niesamowite pogardzanie taką osobą, która dopomina się czegoś, co jej się należy. A tamta osoba robi wszystko, żeby to były grosze dosłownie. I więc ten cały ból, to poniżenie, to wszystko przez te kolejne lata ofiarować w jego intencji. Nawet jeśli to będzie jeszcze raz 10, 20, 30, a i 40 lat. I wtedy trzeba powiedzieć, no ale cóż to jest, nawet te 40 lat w porównaniu z wiecznością. Bo przecież wypowiadając słowa przysięgi, jeszcze raz, właśnie ta walka o wieczność się zaczyna. Ja wiem, ja wiem, mamy prawo do szczęścia. Mamy prawo do szczęścia tutaj. Ale niech nam nie umknie, że wypowiedzenie słowa sobie słów przysięgi małżeńskiej, zaproszenie Jezusa, nawet jeśli będą bardzo trudne sytuacje, to jest nieomal już przepustka do zbawienia. To jest droga do wieczności. I we dwoje, i we dwoje, nawet jeśli to jedno odejdzie. Bo przecież w sakramencie małżeństwa jest nas troje, mąż, żona i Jezus. Mąż odchodzi, żona nie zostaje sama, zostaje żona i Jezus. Żona odchodzi, mąż nie zostaje sam, zostaje mąż i Jezus. I dlatego tak teoretycznie jest to niby takie trudne, ale przecież zawsze jest Jezus z tą osobą, która zostaje. I wtedy ze spokojem, ze spokojem te kolejne lata, ale właśnie z tą świadomością. Przecież robimy to dla wieczności, robimy to w imię wieczności, w imię naszego zbawienia. To jest właśnie najważniejsza część, jeśli chodzi o rozumienie tej istoty, treści przysięgi. Nie opuszczę cię aż do śmierci, nie dopuszczę do twojej śmierci duchowej, nie dopuszczę do twojego potępienia. Dziękuję, szczęść Boże.